Radio Fiat. Posłuchasz, polubisz. 94,7 FM.
A teraz, proszę Państwa, będziemy o bezpieczeństwie rozmawiali także w szkołach, no bo rozpoczęliśmy niedawno rok szkolny. Aspirant Kamil Sowiński, dzisiaj gościem poranka Radio Fiat. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Mhm. Jak pan, panie aspirancie, wspomina swoje lata szkolne w szkole podstawowej czy średniej? Czy było wtedy bezpieczniej? Czym się różniły te lata pana nauki od tego, co mamy teraz w szkołach?
Czy było bezpieczniej?
Na co się zwracało uwagę też?
Pewnie zagrożenia były inne, ale jakieś tam zawsze były. Też nie oszukujmy się, ja teraz często wychowując nawet swoje dzieci, rozmawiając z rodzicami, też często zauważamy te różnice w takim właśnie aspekcie ochrony rodzica, ochrony małoletniego przez jego rodzica, że my teraz dużo więcej poświęcamy na to uwagi jako rodzice. No moi rodzice, którzy bardzo dobrze, mam nadzieję, mnie wychowali, tak uważam, ale tego czasu nie poświęcali mi aż tyle, nie musieli mieć go aż tyle, żebym czuł się bezpiecznie.
Mhm.
Chodziłem na place zabaw sam, grać w piłkę z kolegami sam, jeździłem tutaj z oddalonej miejscowości o 40 km do liceum autobusem codziennie sam. Chodziłem do klubu sportowego, mając te 15-16 lat dojeżdżałem do Częstochowy i moi rodzice nie byli do tego potrzebni, jakoś było w miarę bezpiecznie. Teraz tych zagrożeń jest troszeczkę więcej, nie tylko z, jak gdyby, nazwijmy to tak, otoczenie jest bezpieczniejsze, jeżeli chodzi o tą przestępczość, nazwijmy ją taką pospolitą, typu właśnie rozboje, kradzieże, pobicia, bójki, tego typu rzeczy. Natomiast z kolei mamy znów te zagrożenia innego aspektu, czyli zagrożenia tego bezpieczeństwa psychologicznego dzieci, bezpieczeństwa w internecie. No niestety świat idzie do przodu i zagrożenia też się zmieniają i też idą jak gdyby do przodu pod tym kątem.
No właśnie, to nie wynika z tego, że troszkę ta młodzież została pozbawiona jakby samodzielności, dlatego że to, co pan mówił, sami jeździliśmy do szkoły, bo ja też dojeżdżałem kilkanaście kilometrów do szkoły sami autobusem. Teraz rodzic pakuje dziecko w samochód, odwozi właściwie pod furtkę. No, troszkę pozbawiamy dzieci jakby samodzielnego funkcjonowania w społeczeństwie.
Oczywiście troszkę jest w tym racji. Z drugiej strony nie dziwmy się rodzicom, że chcą mieć tą kontrolę nad tymi dziećmi, chcą też spędzać z nimi jak najwięcej czasu. Nasi rodzice tej możliwości nie mieli. Ta praca, dojazd do tej pracy wyglądał też trochę inaczej naszych rodziców, a nasze. Nie było tylu aut. Nie każdy miał auto, a dzisiaj ludzie mają po 2 i 3 auta nieraz, tak, bo i ci rodzice mogą dowozić te dzieci. Więc ja też nie dziwię się, że z drugiej strony chcą spędzać ten czas z dziećmi, aczkolwiek tak, ten system tego, jak opiekujemy się osobami małoletnimi, młodzieżą, dziećmi, uważam, że jest trochę taki właśnie przewrażliwiony pod tym kątem.
Mhm.
To pewnie ma ogromne znaczenie. Jest jakby wiele szkół, wiele, wiele jak gdyby rodzajów tego, jak wychowywać dzieci, wiele, wiele na ten temat badań naukowych.
A co by radziła policja?
<laughs> Co by radziła policja? Generalnie oczywiście pilnować, ale też dawać się
Mhm.
rozwijać swoim dzieciom. Te nasze kampanie są skierowane na temat bezpieczeństwa ku temu, żeby właśnie rodzic pilnował, miał wiedzę. My też o tym mówimy często, że rodzic niestety właśnie tu znowu ta technologia musi mieć wiedzę dużo szerszą niż w tamtych czasach. Dawniej te zagrożenia też były inne. Oczywiście był alkohol, były różnego rodzaju środki, które młodzież gdzieś tam miała dostępne, mogła spożywać. Były zagrożenia ze strony jakichś osób, które mogą chcieć zrobić krzywdę tym dzieciom, tutaj między innymi pedofilia, tego typu rzeczy. Natomiast nie było tak wielu zagrożeń elektronicznych, internetowych. Dziś rodzic musi mieć wiedzę na temat smartfonów, internetu, mowy nienawiści, hejtu, psychologii, więc tych zagrożeń pod tym kątem jest dużo więcej. I tutaj policja radzi, żeby przede wszystkim, jeżeli ja miałbym dać taką radę, to żeby się edukować, cały czas edukować, bo to jest największa jakby taka zaleta tego, żeby te dzieci były bezpieczne, ale nic, największa wiedza, najnowsze urządzenia elektroniczne do śledzenia naszych pociech, odwożenia ich pod szkoły, pod kluby, nic nie da większego bezpieczeństwa niż rozmowa z tym dzieckiem i kontakt z nim, dobry kontakt z własnym dzieckiem.
No właśnie, no to pomówmy, panie aspirancie, o tych zagrożeniach, które w tym momencie funkcjonują w polskich szkołach wśród młodzieży, zarówno tej w szkole podstawowej, jak i w szkole średniej. Czy one się w znacznym stopniu wiążą z takim z ogólnodostępnością do elektroniki, internetu, portali społecznościowych, czy nie?
Uważam osobiście, że tak. Oczywiście są obszerne badania na ten temat, jak jakby nie będę cytował, natomiast same kampanie, które kierowane są zarówno przez policję, jak i Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji, jak nawet Narodowy Fundusz Zdrowia, który też jakby zmienia troszeczkę tą wizję zagrożenia wobec tych dzieci, wskazują na to, że ten dostęp do internetu, dostęp właśnie do tej przestrzeni przez szczególnie tych najmłodszych, sprawia, że są one dodatkowo zagrożone. To, jakie treści znajdują się właśnie w internecie, na tych wielu youtuberów, wielu jakichś znawców przeróżnych tematyk, którzy podpowiadają bardzo złe rzeczy tym młodym osobom, wskazują często złą drogę życia. I to, jak już w młodym wieku my dajemy jako dorośli dostęp tym młodym osobom do tej wiedzy, sprawia, że są oni dużo bardziej zagrożeni. Uważam, że tak, że tutaj oczywiście są spory i jak gdyby ja jako policjant na ten temat nie mogę się wypowiadać, natomiast nawet droga wielu krajów, które już w dzisiejszych czasach chcą zakazać młodzieży poniżej 16 roku życia jakiegoś takiego otwartego dostępu do internetu, do tej wiedzy, do portali społecznościowych między innymi też, sprawia, że chyba widzimy, że ten problem jest bardzo mocno z tym powiązany.
No ale gdybyśmy w Polsce na przykład odebrali 15-latkowi telefon komórkowy i kazali go zostawić w szatni przed lekcjami, no to by była czarna rozpacz.
Mhm. Niekoniecznie. Większość szkół w Polsce wprowadziła już te przepisy, regulaminy, ograniczenia.
Ograniczenia takie, tak? Mhm.
Tak, tutaj warto wspomnieć, że tak naprawdę jakby prawnie to rozgryzać, to ten 15-latek nie jest właścicielem tego telefonu, tylko jego rodzic, bo on jest osobą raz, że niepełnoletnią, dwa, że zapewne ten telefon kupił rodzic i przekazał temu uczniowi, więc tutaj w tej kwestii pozostawiania telefonów w szafkach, niekorzystania z nich w trakcie zajęć i tak dalej, to oczywiście trzeba zostawić do wewnętrznego regulaminu szkoły, statutu szkoły, natomiast tak naprawdę tutaj najważniejszą rolą byłoby współdziałanie, współgranie jak gdyby w jednej drużynie rodzica z nauczycielami, ze szkołą.
Mhm. A wy jako policjanci obserwujecie taką wzmożoną możliwość dostępu młodzieży do różnego rodzaju odżywek dzięki właśnie temu, że w internecie właściwie no to wszystko można znaleźć?
Wiedzę można znaleźć dużą w internecie, jak coś spożywać, gdzie coś można zdobyć. My jako policjanci również wielokrotnie już zabezpieczaliśmy różnego rodzaju strony, sklepy, tak to nazwijmy, internetowe, gdzie rzeczywiście te przedmioty mogły być sprzedawane. Jakby to jest też obszerny temat z kolei uzależnień od środków psychoaktywnych, gdzie też nasze wydziały kryminalne zwalczania przestępczości narkotykowej zabezpieczały choćby środki, które były wysyłane za pomocą różnego rodzaju aplikacji do przesyłek, więc jak gdyby to rzeczywiście ta dostępność pod tym kątem się zmieniła. Natomiast jeżeli chodzi o tego typu rodzaj rzeczy, to też są takie falowe, jakby ja tak zauważam i tak też badania wskazują trochę takie falowa moda. Teraz na przykład mamy ogromną modę na e-papierosy. Często rozmawiam na zebraniach z rodzicami, z opiekunami, z nauczycielami również na ten temat i oni wskazują, że rzeczywiście to jest jakaś wręcz niewyobrażalna moda wśród młodzieży na stosowanie tego rodzaju używek, tak to nazwijmy. Natomiast my już też zaobserwowaliśmy, że w tych e-papierosach coraz częściej pojawiają się również właśnie te środki zakazane. Są one dostępne w tych likwidach do e-papierosów, czy też można choćby nawet właśnie marihuanę spożywać za pomocą tych, teraz zapomniałem nazwy profesjonalnej tego urządzenia właśnie do waporyzatory, bodajże tak to się nazywa, przepraszam, ale Natłok myśli, spożywania też tych środków i jest to ciężkie dla nawet nauczyciela, często nawet dla policjanta, nie ukrywam, do wykrycia tak naprawdę, co w tym e-papierosie może tam się znajdować, tak?
Mhm.
Bo ile wiemy, że nie wiem, zażywanie pewnych rodzajów środków zakazanych wygląda tak czy inaczej, to teraz w tych e-papierosach tam można znaleźć wszystko.
Mhm. A jakieś prelekcje w związku z tymi zagrożeniami, na przykład w związku z e-papierosami pomagają, czy młodzież raczej idzie za modą, a niekoniecznie słucha dorosłych, czy policjanta, który im radzi, że jednak nie, że ten e-papieros to jest też narkotyk?
Tutaj prelekcje na pewno pomagają, spotkania z młodzieżą pomagają, jeżeli są zrobione oczywiście w odpowiedni sposób. Młodzież dziś nie jest zainteresowana wyświetleniem kilku slajdów, opowiedzeniem o tym, że palenie szkodzi. Oni o tym doskonale wiedzą, że to jest zakazane.
Mhm.
To oni też...
Czyli szkodzą sobie, bo tak, tak? Bo chcą.
Tak, bo tak. Tutaj bardziej, wbrew pozorom dziś młodzież, nawet jestem też świeżo po spotkaniu z grupą tutaj z Urzędu Miasta, z Komisją do Spraw Zdrowia Psychicznego Osób Małoletnich, w której również uczestniczymy jako policja.
Mhm.
I wielu psychologów wskazuje na to właśnie, żeby te prelekcje, te rozmowy muszą ewoluować do tego, żeby tym młodym osobom opowiadać, jak będzie wyglądała twoja przyszłość. Nie to, że teraz to ci szkodzi zdrowie i tak dalej, że one są szkodliwe, ale tak naprawdę, żeby pokazywać im, dlaczego to jest niefajne i jak to może sprawić, że nie będziesz fajny w przyszłości dla swojego otoczenia, dla swoich znajomych. Te jakby wartości, które my mieliśmy, co my chcieliśmy osiągnąć jako młode osoby, zmieniają się na przestrzeni lat i trzeba jakby iść też za tym właśnie w tych prelekcjach, spotkaniach z młodzieżą, iść za ich wizją przyszłości swojej i mówić im właśnie, jak to przeszkadza, a jak to może im zaszkodzić i wskazywać tą drogę. No bo takie zwykłe zakazywanie nie działa, co też często pokazuję na przykładzie takiej, właśnie między innymi w trakcie prelekcji, na przykładzie takiej, nazwijmy to psychologicznej zabawy, kiedy każe zamknąć wszystkim na sali oczy i tam wydaje polecenia, oczywiście też jako policjant, nieoficjalnie, ale tak, żeby wykonywali polecenia, że zabrania im wyobrazić sobie czegoś tam, przepysznych lodów z polewą i tak dalej, w trakcie zamknięcia tych oczu. Oczywiście jest to prawie niemożliwe nie wyobrazić sobie wtedy <laughs> tak, czegoś takiego.
Tak, no każdy sobie wyobrazi, tak. Mhm.
Tak samo jest z tym zakazywaniem. My jako dorośli sami wiemy, że nam też zakazywano wielu rzeczy, a jak słynne powiedzenie mówi, zakazany owoc czasem smakuje najlepiej i każdy z nas gdzieś tam z różnych przyczyn, dla szpanu wobec swoich rówieśników, czy też z chęci właśnie spróbowania tego czegoś próbował. Trzeba im jednak bardziej uświadamiać nie to, że to jest zakazane, niedobre, złe i szkodzi zdrowiu, tylko pokazywać, jak to może zniszczyć jego życie, jego przyszłość, jego przyjaźnie. To, co dla nich najważniejsze teraz.
No właśnie. Profilaktyka uzależnień to jest długi temat i moglibyśmy pewnie dużo na ten temat rozmawiać, ale ja chciałem jeszcze zapytać o jedną rzecz a propos młodzieży, szkoły i a propos dostępności do internetu czy portali społecznościowych. Czy wy się spotykacie jako policja z objawami hejtu wśród młodzieży?
Tak, to według mnie osobiście, patrząc pod kątem profilaktycznym, już teraz stricte, jest to jeden z największych problemów dzisiejszych czasów, jeżeli chodzi o tą walkę o bezpieczeństwo tych młodych osób. To właśnie już nie uzależnienia, to właśnie już nie takie bezpieczeństwo bezpośrednie tych dzieci, młodzieży względem siebie, czy też osób jakichś niebezpiecznych, tylko właśnie ta mowa nienawiści, hejt. Największy problem, prostym przykładem, który też to pokazuje, jest choćby ilość wypadków śmiertelnych, czyli ilość samobójstw popełnianych w Polsce, gdzie rocznie ich popełnia się ponad 5000 osób, popełnia samobójstwo rocznie w Polsce. Nie mam takiej najbardziej ścisłej statystyki, ale wiem, że to jest dużo ponad 5000. Najlepszym przykładem tego, ja też to podaję w trakcie prelekcji, jest to, że w wypadkach drogowych wszystkich na drogach ginie tam około 1500 osób. Więc zobaczmy, jaka to jest skala w naszym kraju, z czego większość z tych samobójstw popełniają osoby małoletnie, niepełnoletnie.
Mhm.
Więc bardzo duży, bardzo duży problem i jest on spowodowany właśnie mową nienawiści, hejtem, która tak naprawdę też te młode osoby mają, jakby widzą ten hejt, tą mowę nienawiści tak naprawdę dziś wszędzie. Ogromną popularność, którą sięgają teraz różnego rodzaju, to co mówiłem wcześniej, youtuberzy, ale też jakby różnego rodzaju organizacje organizujące, nawet jako były sportowiec, mogę to powiedzieć, pseudo-walki sportowe, gdzie tam ludzie wzajemnie się wzywają, później walczą, zbierają za to ogromne pieniądze i młodzi ludzie są tym zafascynowani. Oni mi o tym opowiadają na prelekcjach, w trakcie spotkań. Różnego rodzaju też piosenkarze, youtuberzy, no, artyści, twórcy, tak ich nazwijmy, którzy właśnie śpiewają o tym hejcie, o tej nienawiści i młody człowiek to wszystko chłonie, on to wszystko widzi, jemu wydaje się, że taki właśnie jest świat.
No właśnie.
I to jest ogromny problem. I tutaj...
No właśnie, to wychodzi na to, że młodzież współczesna bardziej żyje w tym świecie internetowym, wirtualnym niż w tym rzeczywistym, a później zderzenie niestety wychodzi niezbyt korzystne dla tych młodych ludzi.
Tak. Tutaj nawet w trakcie prelekcji też często jakby rozmawiam na ten temat, na temat czasu spędzanego właśnie w internecie, bo jak gdyby tutaj jest to clue. Jeżeli mamy osoby, które deklarują, młode osoby, oni często wiedzą, że są takie aplikacje, można zainstalować, która mierzy, ile czasu spędzam w internecie, ile czasu tak naprawdę spędzam patrząc się na telefon. I słyszę często na prelekcjach u osób 13-14 lat, że on tam spędza, że ten zegar mu mierzył 4-5 godzin. Ja się pytam, okej, to telefon, a grasz jeszcze dodatkowo na jakąś grę na konsoli, na komputerze?
Tak.
No też gram, no ile czasu tam spędzasz? No 3-4 godziny. No to zobaczmy, to daje łącznie 8 godzin dziennie spędzania w tym wirtualnym świecie, tak? Jeżeli on 8 godzin śpi i chodzi te niecałe 8 godzin do szkoły, no to już jest 24 godziny, czyli jedna doba. Czyli on tak naprawdę w tym 1/3 czasu Z doby spędza w tym wirtualnym świecie.
I na rzeczywistość nie ma czasu.
Tak, nie ma czasu na tą rzeczywistość, na spotkania, na kontakty. Dziś młode osoby nawet spotykając się ze sobą na urodzinach, u kolegi, koleżanki, wychodząc na imprezę, bardzo często przeglądają, rozmawiają niby ze sobą, ja to też widzę w trakcie spotkań z tą młodzieżą podczas różnych warsztatów, że oni niby ze sobą rozmawiają, ale w międzyczasie są właśnie w internecie, jeszcze sobie wysyłają w międzyczasie filmiki, memy, różnego rodzaju rzeczy na tych grupach społecznościowych. To jest przerażające trochę i tutaj ogromna rola właśnie nas jako dorosłych, żeby im wskazać tą właściwą drogę.
No właśnie, a wracając jeszcze do hejtu, to ostatnie mam króciutkie pytanie, czy polskie prawo przewiduje kary za hejtowanie drugiej osoby w przestrzeni internetowej?
Mhm. Tak, znaczy właśnie samo słowo hejt to jest jak gdyby zarezerwowane do mowy nienawiści, która jest skierowana w internecie, tak według specjalistów jest to oceniane. Jest tak naprawdę w polskich przepisach prawa jest kilka przepisów, które mówią właśnie o mowie nienawiści, o szerzeniu, propagowaniu, czy też nawoływaniu do takiej mowy nienawiści, nie tylko hejtowaniu tej osoby, ale także właśnie choćby podsycaniu innych osób do tego, aby nienawidził jakąś daną społeczność, narodowość, grupę wyznaniową, społeczną. Tych przepisów jest dużo, są przepisy, które mówią choćby nawet też o złośliwym niepokojeniu. Ja często o tym mówię na prelekcjach i młode osoby tak otwierają nagle oczy, że tego jest tak dużo i jak gdyby tych przepisów jest bardzo dużo. Oni też na to też często o tym nawet nie wiedzą, że czasem nawet nieświadomie mogą choćby właśnie ten przepis złośliwego niepokojenia, im to opowiadam często na przykładzie zakończonej jakiejś znajomości, miłości, tak to nazwijmy tej nastoletniej, kiedy ktoś tam z kimś się zrywa, jak to się mówiło za moich czasów przynajmniej, i ta załamana osoba, z którą się zrywało, na przykład cały czas nęka tą drugą osobę SMS-ami, wiadomościami i tak dalej.
Mhm.
Ja mówię, że wiecie, to może być właśnie złośliwe niepokojenie. I oni tak, aha, okej.
Tak.
<laughs> Więc jak gdyby tych przepisów jest dużo. Rzeczywiście też widzimy po karach, jakie są za te przepisy, że są coraz surowsze. I oprócz tego oczywiście bardzo często, oprócz kary jakiejś tam, która jest, bo tutaj też to by obszerny temat, trzeba by porozmawiać o tej odpowiedzialności karnej nieletnich, bo tak naprawdę do 18 roku to też rodzice odpowiadają za to dziecko, tak, i opiekunowie prawni. Natomiast oprócz tych kar są też orzekane nawiązki, bo tutaj jeżeli chodzi o mowę nienawiści, o hejt, to też trzeba powiedzieć o tej ofierze, tak, że to nie tylko chodzi o to, że ktoś jest tam wyzywany, hejtowany i tak dalej, ale to, co dzieje się właśnie z tą ofiarą, do czego ta mowa nienawiści prowadzi, do tych aspektów społecznych, czyli właśnie w końcowej fazie już nawet do tych prób samobójczych. Dlatego sądy coraz częściej orzekają bardzo wysokie kary, tak jakiegoś odszkodowania, zadośćuczynienia. Są to ogromne pieniądze, ponieważ choćby wizyty u specjalistów też są bardzo drogie.
Mhm. No właśnie, a młodzież raczej powinna wiedzieć i znać odpowiedzialność karną za swoje poczynania w internecie, co nie zawsze się dzieje. Panie aspirancie, ja chciałem na zakończenie, bo czas nas tutaj mocno goni, zapytać też o takie działania profilaktyczne policji, bo były warsztaty teatralne, a będą warsztaty muzyczne. Jak usłyszałem, że policja organizuje warsztaty muzyczne To nie mogłem za bardzo sobie to wyobrazić, jak to ma wyglądać. To jak to ma wyglądać?
Tak samo jak i warsztaty teatralne, jak kiedy o tym pierwszy raz opowiadałem tutaj w Urzędzie Miasta i w Starostwie Powiatowym do władz, które prosiłem o wsparcie w tych wydarzeniach, zresztą też nasze uczelnie częstochowskie wyższe zaprosiłem do tych projektów, to też wszyscy patrzyli, że jak to policjant przychodzi mówić o tym, żeby młodzież przyszła i uczyła się aktorstwa, czy też prób. Tak samo jak w aktorstwie, tak samo i w muzyce są pewne aspekty, które pozwalają przeżyć pewne emocje, tak? Sztuka ogólnie jest takim miejscem, gdzie można przeżywać emocje, niekoniecznie sięgając właśnie po te używki. Więc tutaj, tak jak w aktorstwie młodzież odgrywa rolę na temat właśnie choćby osób uzależnionych na tle różnych sztuk, między innymi choćby książki My Dzieci z Dworca Zoo, czy innych jakichś utworów, gdzie mogą przeżyć, wcielić się w rolę tych osób uzależnionych, zobaczyć, jak ciężki jest to problem, jak bardzo trudno z tego wyjść. Taki przykład oczywiście, tylko jeden z wielu podaję, tych warsztatów aktorskich. Tak samo chcemy zrobić z warsztatami muzycznymi, które ruszają już w październiku. Od 6 października do 9 będą tutaj na terenie Częstochowy prowadzone takie warsztaty. Poprowadzą je specjaliści przy oczywiście wsparciu naszym, policji i innych Urzędu Miasta, Wydziału Zdrowia tutaj z Urzędu Miasta Częstochowy, uczelni naszych częstochowskich, także zaprzyjaźnionych instytucji, które zajmują się właśnie między innymi uzależnieniami, Miejska Komisja Rozwiązywania Problemów Alkoholowych i ci wszyscy specjaliści wspólnie z muzykami. Tutaj będzie pani Justyna Sowińska, która jest muzykiem, również dyrygentem chóralnym i tak dalej, z dużym wykształceniem muzycznym pod tym kątem właśnie też organizacji jakichś orkiestr, zespołów muzycznych, ale także muzyki klasycznej. Będzie prowadziła zajęcia z młodzieżą, w trakcie których będą rozmawiać właśnie o muzyce, uczyć się, będą tworzyć jakieś swoje utwory, będą przeżywać te emocje, które są zawarte w utworach. Mam przecież wiele utworów muzycznych, które mówią o problemach choćby uzależnień, choćby hejtu, ale także jakichś rozczarowań. I jednym z tych wykładowców będzie też znany tutaj już bardzo dobrze chyba w Częstochowie, zresztą też współpracowaliśmy kilkukrotnie, Mikołaj Mikser, <laughs> który jest częstochowskim, nazwijmy go raperem. Mam nadzieję, że się nie obrazi za to określenie, że raper, ale chyba dobrze określam to, który również będzie prowadził takie zajęcia z młodzieżą. On prowadzi wiele też warsztatów na temat uzależnień, kiedy wiele spotkań prowadziliśmy takie warsztaty wspólnie również w Blachowni. Także te warsztaty muzyczne się odbędą. Tam nasza rola jako tych dodatkowych aspektów właśnie poopowiadania o przeprowadzania takiej projekcji o uzależnieniach, o mowie nienawiści, o hejcie, to wszystko tam będzie. A najważniejszą rolą tych warsztatów jest tak naprawdę spotkać się z tymi młodymi osobami, wysłuchać ich, zobaczyć, czego oni tak naprawdę potrzebują w dzisiejszych czasach, co oni myślą o tym, o tych zagrożeniach, bo oni są też dla mnie, dla naszych policjantów świetną inspiracją do tego, żeby wiedzieć właśnie, jak tworzyć tą profilaktykę na kolejne lata, jak do nich docierać, bo tak naprawdę my jako dorośli możemy sobie coś tam wyobrażać, że to jest dobre, to powinien ktoś tam wiedzieć, a tak naprawdę po kontakcie z tymi młodymi osobami Otwieram oczy, mówię, ok, muszę zmienić wiele w swoich prezentacjach, w swoich prelekcjach, więc te warsztaty też będą do tego służyły. No i oczywiście na koniec będą stworzone specjalne utwory po tych warsztatach muzycznych, które w grudniu na takiej wielkiej gali finałowej podsumowującej cały rok naszej profilaktyki jako Komendy Miejskiej Policji w Częstochowie i Urzędu Miasta Częstochowy będą mogli pokazać swoje umiejętności przy szerszej widowni.
Mhm. To tylko jeszcze proszę dodać, kiedy warsztaty i jak można się ewentualnie zapisać.
Mhm. Warsztaty ruszają już od 6 października. Szczegółowe informacje oczywiście będą na stronie Komendy Miejskiej Policji w Częstochowie, będą rozesłane również do wszystkich szkół i pozwolę sobie oczywiście za uprzejmością anteny tutaj Radia Fiat przekazać te informacje również do słuchaczy na waszym portalu i na waszej stronie internetowej.
Bardzo proszę. Bardzo proszę. Aspirant Kamil Sowiński dzisiaj był gościem poranka Radia Fiat. Dziękuję za spotkanie.
Dziękuję serdecznie.